Siorbiąc sobie yerbę, przypomniałem sobie wczorajszą rozmowę, którą miałem z naszą klientką, pacjentką w Trzciance. I rozmowa tyczyła między innymi, jak to współcześnie małymi kroczkami powoduje się, że ludzie są zatruwani, wpadają w tak zwane przewlekłe choroby i potem są leczeni, leczeni, leczeni i jak pewne rzeczy się dzieją. Otóż dzisiaj współcześnie, chcąc wyprodukować truciznę, która działa skutecznie, długofalowo, jest taka bardzo prosta metoda, którą drzewiej, drzewiej dla młodszych, czyli dawniej, stosowano, dokuczając sobie, aż mi tutaj nos zaswędział, dokuczając sobie dosyć mocno, jeśli chodzi o włodarzy na przykład jakiegoś tam terenu. I powiedzmy sobie, jeśli jakiś tam murgrabia czy hrabia chciał dokuczyć sąsiadowi murgrabi, hrabiemu, prawda? W jakiś sposób spowodować, żeby miał pewien dyskomfort również na przykład finansowy, materialny, a między innymi w zasobach ludzkich również, to stosował taką bardzo prostą metodę. No, na przykład brał trzech pachołków, swoich podwładnych jakiś tam, prawda? Kazał im wziąć jakąś świnię do tego, mówię o zwierzęciu, i to zwierzę było katowane przez trzy dni, ale tak było katowane, aby nie zostało zabite. I takie zwierzę, ja wiem, że to co mówię jest dosyć drastyczne, ale zaraz wyjaśnię, dlaczego to ma ścisły związek z tym współczesnym produkowaniem trucizny dla mas. No i to zwierzątko jeszcze żywe, potem podrzynane było gardło, przepraszam za te drastyczne sceny, i to, co tam było kiedyś krwią, zostało zbierane i ten murgrabia, hrabia czy ktokolwiek chcący dokuczyć, zlecał, aby w studni tej publicznej, na przykład wiejskiej, wlać jakąś tam odpowiednią ilość tejże trucizny, już wtedy bardzo toksycznej, bardzo silnej trucizny. I raptem się okazało, że na przykład pół wsi wymierało i nie było dowodu na to, że ktoś coś podłożył, ludzie ginęli. Otóż e, współcześnie, taka mała uwaga, a dlaczego tak się działo? Dlatego, że przez te trzy dni to zwierzę, które notabene jest bardzo inteligentnym stworem, było w takim stresie, w takim totalnym bólu, że produkowało maksymalnie dużo toksyn, trucizn, jakichś tam dziwnych i chemicznych, ale nie tylko związków. I powstała z tego bardzo skuteczna trucizna. Współcześnie zwierzęta, które są hodowane, są hodowane w sposób podobny do tego, tylko nie, nie robi się tego w ciągu trzech dni, ale robi się tam parę miesięcy, żeby ta, to, to zwierzątko było gotowe, powiedzmy sobie, dać do uboju. Ale dzieje się to w taki sposób, że te zwierzątko od małego są w wielkim bólu, wielkim stresie chowane i nie są, niekoniecznie muszą być bite przez tych pachołków, ale taki model chowania tych zwierzątek jest zupełnie podobny do tego bicia, tylko że to bicie troszkę inaczej wygląda. Nie tam, że jakiś S S man stoi i napierdziela, mówiąc kolokwialnie, jakąś tam pałką tą świnię, prawda?
I to mięso, takie zestresowane, takie pełne bólu, już pomijam te wszystkie chemiczne związki, antybiotyki i tak dalej, które są tam podawane, one również służą truciu, ale przede wszystkim to, co się dzieje, ta trucizna głównie zabija komunikację między umysłem a sercem, sercem a umysłem, wrzuca ludzi w depresję, bo w tym mięsie, tym, które zjadają, jeśli ktoś jednak jada to mięsko, jest tam cały ten stres, jest tam cały ten ból, jest to wszystko krzywda, która temu zwierzęciu się działa. Zatem wiem, że to nagranie jest dosyć drastyczne, ale tak się współcześnie produkuje również trucizny. To jest taka metoda, już z kolei kolejne nagranie będę musiał zrobić o tym, jak się produkuje trucizny z roślin, prawda? Ale czy jest możliwe wyjście z tego impasu? Oczywiście detoks organizmu jest tutaj jak najbardziej wskazany. Najlepszą metodą oczywiście skorzystać z tego, żeby odrzucić to mięso, po prostu nie jadać, a jeśli już obligatoryjnie czujesz ten, że musisz zjeść, prawda, bo, bo masz ideologię typu muszę białko zjeść zwierzęce. Nie, tobie do życia jest potrzebna energia. I budulec w postaci mikro i makroelementów, powiedzmy sobie aminokwasów i tak dalej, z których budowane jest twoje białko. W związku z tym to jest takie wynaturzone trochę pojęcie, musisz zjeść mięso. Ale okej, chcesz, masz pełne prawo do tego. Stąd też jeśli już, no to zorganizuj sobie, nie wiem, w Polsce to pewnie z ściany wschodniej bardziej mięsko jeszcze można w miarę przyzwoite dostać, czy też już tam powiedzmy sobie na przykład u towarzysza Łukaszenki. Znaczy nie on sam osobiście, ale z jego, z jego rejonów. Zatem detoks organizmu przeprowadzić można w bardzo wieloraki sposób, ale podstawowa rzecz to wskoczyć na dokarmianie organizmu tym, co jest kluczem do tego, aby wyjść z przewlekłych chorób, bo te mięso wrzuca nas w przewlekłe choroby, te mięso wrzuca nas w depresję, w różne psychiczne wręcz choroby i można z tego wychodzić małymi kroczkami, nie nagle, bo organizm się już przyzwyczaił do tej trucizny i on jej potrzebuje, ale małymi kroczkami można go tak podstępem lekko wziąć i wejść na etap ze wszystkich przewlekłych chorób, a nie ma chorób nieuleczalnych. Zawsze powtarzam za, Hipo-, za Hipokratesem, choroba jest lekarstwem, jest udokumentowanym, udokumentowaną historią tego, że organizm sobie świetnie radzi, że tak jak gorączka, powiedzmy sobie, jest ewidentne, to jeszcze ludzie rozumieją, że jest tym narzędziem do tego, że organizm się naprawia, że to jest dobry sygnał, że organizm potrafi sobie radzić. Podobnie zresztą z chorobą, z każdą przypadłością. I, no ale to można sięgnąć troszkę do moich wcześniejszych nagrań, w razie czego to tłumaczę, do, doszczegóławiam to, czy doszczegóławiamy to na konsultacjach zdrowia, czy już nawet tutaj czasami, jak jest chwila, w najzdrowszym sklepie taoria kropka p l. Czyli cały zestaw ziół, wychodzenie z, z, z naturą do swojego organizmu, zaimplementowanie natury.
Ja oczywiście powtarzam, bo my mamy dobór produktów, to jest taki, w którym ktokolwiek wejdzie z jakąkolwiek przypadłością, to w sposób znakomity można to wesprzeć naturą, aby ktoś wrócił do stanu homeostazy, aby w perspektywie, tak jak ja, nie używam absolutnie ani małżonka żadnych tabletek, przepraszam, czasami takie typu na przykład tlenowe z ozonem, to sobie tam łykniemy, no ale trudno to w innej formie gdzieś tam mieć, chyba że sobie ozonujemy, czy, czy nisko, ujemną jonizację robimy pomieszczeń, zresztą podobnie każde pomieszczenie, również nasze sklepowe, magazynowe, czy w domach takie rzeczy czynimy. Zatem pamiętaj, można się z tej trucizny pooczyszczać, stąd też jeśli mówimy miody, ale prawdziwe, z papierami, jak ja mówię, jeśli mówimy zioła i mieszanki ziołowe, jeśli mówimy yerba mate, jeśli mówimy konopie, które biochemicznie są bardzo nam przyjazne. Stąd też, to są tylko drobne niuanse, ale do tego przecież eko i biodom, czyli ta ziemia okrzemkowa, która wspaniale również detoks organizmu czyni, czy to wszystkie sole różnego typu, poprzez oczywiście też i siarczan magnezu, chlorek magnezu, te wszystkie rzeczy, bo one też wspierają detoksykację, czy boraks, który jest cudownym tak naprawdę suplementem. Kiedyś było to określane ewidentnie, a dwa tysiące dziesiątego urzędnicy unijni stwierdzili, że jest skuteczne, więc tam trochę wynajęli tych tępych inaczej, nie, tępych, <laughs> intelektualnie rozwiniętych inaczej i oni piszą różne bzdury na ten temat i, i stąd też czasami ludzie mają dysonans, kiedy mówimy, hej, boraks jest znakomitym rozwiązaniem jako suplement, ale również możesz do prania dodać, prawda, możesz nogi w tym moczyć. Tak jest, tak jest, tak się dzieje. Zatem można się z tych trucizn pooczyszczać, ale pamiętaj, że tak to wygląda. I to tyczy nie tylko świń czy bydła, ale to również tyczy ryb, drodzy Państwo. Ryby też wbrew pozorom emocjonalnie reagują. Zresztą dowodem na to, że jak wyciąga jakiś wędkarz rybę, to ona jednak troszkę się broni. Ją to boli. Ona też emocje w tym wszystkim jakieś ma.